Bardzo trudno wysondować u kogoś, nie? Bo bardzo często to jest po prostu takie poddanie się, nie? Że już po prostu tak mnie życie strzeliło z lewej, z prawej i z której, że już nawet nie mam sił i po prostu, wiesz, ma takie machnięcie ręką. I często, wiesz, w medytacji to okayness, ta akceptacja jest mieszana troszkę albo utożsamiana właśnie z takim, wiesz, no z takim w sumie stanem depresyjnym, nie? Czyli po prostu jesteś w stałym stanie, ale bardzo nisko, nie? Bardzo, bardzo takim szarym i po prostu nie ma... Trochę tak jakbyś Valium przyjął, nie? Albo coś, że po prostu nic specjalnego się nie dzieje, ale nie jest dobrze, nie? Jest po prostu, wiesz, jest po prostu, no nie ma szału, ale też nie ma dramatu, jest po prostu nijak, nie? I to jest taki trochę niebezpieczny stan, bo w takim stanie jest dużo osób, które w ogóle nie mają związku z medytacją, bo one wchodzą w ten stan poprzez odcięcie świadomości ciała, czyli świadomości emocji, nie? Czyli przestajemy czuć, w jaki sposób czują się te organy wewnętrzne i po prostu, bo czują się, wcześniej czuły się po prostu fatalnie, nie? Było tam dużo stresu, złości, frustracji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I po prostu wycofuje umysł świadomość z tej części emocjonalnej, czyli z części flaków. I przez to osoba zaczyna czuć się okej, nie? To jest trochę tak, jak działają właśnie różnego typu to Valium, nie? Które po prostu cię uniewrażliwia na te wszystkie doznania, które tam płyną z ciała. Czyli nie odczuwasz stresu, możesz to wziąć na uspokojenie i tak dalej, i tak dalej, nie odczuwasz stresu i tak dalej, ale przestajesz odczuwać cokolwiek innego płynie z tego ciała, nie? No więc to jest niebezpieczne, jeżeli ktoś w medytacji, wiesz, wchodzi w taki stan, nie? Bo w tym momencie to oznacza, że coś tam, ta wrażliwość poszła w złym kierunku, nie? No, wiesz, ten stan, który ja opisywałem, on raczej dotyczy osób, które nie rozwijają wrażliwości, tylko wycofują wrażliwość, nie? I wchodzą w taką sytuację, w której nie są w stanie odczuwać niczego, nie? Po prostu nie są w stanie odczuwać ani negatywnych emocji, ani pozytywnych emocji, bo pozytywne emocje bazują dokładnie na tym samym instrumencie, którym jest po prostu ciało, nie? Którym są wnętrzności. A teraz w przypadku medytacji, jak już zaczynamy się uwrażliwiać, no to oczywiście na początku możemy czuć, czy przez długi czas możemy czuć te wszystkie bóle, które tam były zamknięte, emocjonalne i one się zaczynają przejawiać w świadomości. Potem powoli cichną, bo ta świadomość po prostu pozwala temu ciału doprowadzić się do stanu optymalnego, ale pozostają, czyli po prostu ta maszyneria zaczyna działać bardziej spokojnie, nie? Ta maszyneria emocjonalna, ale pozostaje cały czas umysł, który cały czas w jakiś sposób ma określony stosunek do różnego typu doznań, do rzeczywistości, nie? I teraz, jeżeli umysł może mieć różny poziom oporu w stosunku do rzeczywistości, nie? Może mieć tam umiarkowany opór i wtedy ten stan emocjonalny jest okej, bez wielkich wzlotów, bez wielkich upadków, ale jest po prostu cały czas gdzieś tam opór, czyli cały czas ten stan nie jest aż tak fajny, nie? Nie jest aż tak pozytywny w tym, nie jest tą pozytywną okejnością, nie? Czyli jest taką umiarkowanie, nawet nawet zabarwiona pewną negatywnością, nie? I później w trakcie praktyki, w trakcie tego, wiesz, coraz głębszego uwrażliwiania tego umysłu, powoli umysł przestaje się coraz mniej opiera się doznaniom, coraz mniej opiera się tu i teraz, czy coraz mniej opiera się rzeczywistości, bo po prostu zaczyna odkrywać, że ta forma ciągłego oporu, ciągłego odpychania powoduje cały czas subtelne cierpienie, nie? I im mniej opiera się tej rzeczywistości, tym ten stan okejności staje się coraz bardziej fajny, nie? Coraz bardziej taki pozytywny, nie? Coraz bardziej przyjemny. I jest cały czas okejność, jest cały czas ta równina, ale ona jest troszkę wyżej, coraz bliżej światła czy słońca, nie? Nie jest po prostu jakąś tam równiną w sumie w głębokiej dolinie, nie? Że jest po prostu równe dno, ale gdzieś tam głęboko, nie? Bo po prostu umysł na każdym, w stosunku do każdego doznania zaczyna widzieć, że opór jedynie powoduje napięcie, nie? Że ten opór powoduje po prostu jakiś ten. I to im dłużej praktykujemy, czy im bardziej jesteśmy świadomi tego, tej zależności, nie? Opór i stan emocjonalny, tym ten opór na poziomie całego doświadczenia się po prostu zmniejsza, zmniejsza, zmniejsza i ten stan okejności wychodzi coraz, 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 coraz wyżej, nie? Więc no, jedną super przykładem jest to, że na przykład opór w stosunku do zimy, czy opór w stosunku do pory roku, czy jakichś tam wydarzeń, po prostu już go nie ma, nie? I się to może zamienić nawet, wow, W sumie to jest bardzo ciekawe doświadczenie, bardzo przyjemne wydarzenie, nie? I tak dalej, i tak dalej. A jak się pojawiają mocne jakieś zdarzenia, które zazwyczaj po prostu były taką, nie? Czy taką głębszą doliną, no to w tym momencie przez to, że cała ta równina jest o wiele wyżej, to ta dolina też nie schodzi aż tak nisko, nie? I też mimo, że być może jest to jakieś tam drgnięcie w tej okejności, nie? To ono nie wchodzi aż tak głęboko, nie? I przez to o wiele łatwiej, przez to zaczynamy być, no, sami jesteśmy zdziwieni, jejku, to mnie już nie drażni, a przed chwilą mnie to po prostu, wiesz, gdzieś tam sprowadzało na jakieś tam emocjonalne manowce, nie? Więc